Wracamy, kurde. Ża- bardzo rzadką sytuację, że duch nie atakuje przy schodach.
We've arrived.
Atakuje w sposób dead end, dead end, dead end.
The equipment and get set up before investigating. To help. The intel. Looks like this is going to be a tough one. We've had reports of violence.
Jakbym podniósł smudge'a, byłoby spoko, a tak oczywiście, że go zgubiłem, bo był przy schodach. Muszę się nauczyć, że sobie go tam gdzieś da dalej kłaść, nie? To to będzie spoko. Bez kitu, nie? O, słyszałem. Czekaj, co? Ty, ty coś zrobiłeś tutaj? Eee, what the hell? A, obraz, czekaj, co? Przed chwilą nie był rzucony. Piercing. E, czekaj. Nie będę robić zdjęcia, bo obrazu pewnie nie trafię. Pe- będzie pewnie niezaliczone. Oczywiście, że korki ciachnęła. Instant. To. Nie lubisz? Nie lubisz? Nie lubisz? Ja, ja lubię, ja lubię, ja lubię. Give me a sign. Give me something. Dobra, albo nie dawaj mi nic, ja idę na poszukiwania kości i itemku. Drzwi? Hmm. To jak co, ale to bym... Proszę? Dziękuję. I M F K? Ej, bo z tego wszystkiego tutaj nie spoglądałem. Nie ma. Nie tym razem. Ej, to faktycznie tylko krąg mi został. No.
Ktoś tu ma nosa. Ruf. Ruf. Daj mi więcej przedmiotów, Ruf. Okej, wezmę. Jurioni. Łatwo. <laughs> Ruf, give me a sign. Ruf, show me yourself, show me yourself. To było szybkie. Znikaj. Sio. Tul. Smacznik. Od razu niosę smaczniki, nie? Chociaż no... By jednego dam tutaj. Zostaw te korki. Kolejnego tam. To nie zapomnę. <laughs> Klasyk. Dzisiaj jestem zakręcony. Bardziej niż zwykle.
Czekaj, po co? Wait. Nie rób mi tak, jak jestem bez latarki, co? Proszę, dziękuję. Idę, idę po zapalniczkę jeszcze. Miałem wziąć zapalniczkę zamiast, zamiast trzeciego smadża. No i fajno. Zachowaniem podchodzi... Podchodzi już pod do niego. Co ci te korki zrobiły? What the... Ile razy można je ciachać? Okej, then. Jestem chyba gotów, nie? Gdzie zeszyt? Mocno rzucił zeszytem. Okej, then. Bro, jak ja ci trzepnę. Czy to był freezing? Nie. Alright, give me a sign. Step in the salt. Come on, do it. It's simple. What the... A, w sumie się schowam tu. Duch jak chodzi, to obiera na najkrótsze trasy. Przykładowo rozsypałem tu. Jeżeli przejdzie stąd do kuchni albo z kuchni dotąd, no to wybierze najkrótszą trasę. Czyli musowo musi wdepnąć sól.
Czy ty mnie zaatakowałaś z tyłu? Nieładnie. Zaraz. Ona jest w kuchni. No, no nie, nie wdeptuje, stąd mnie zaatakowała. No, jest, jest freezing, jest freezing. O, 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 o. Poczekaj. Jedna stópka? What the hell? Nie zaliczyło? Bo co, bo znikło? To mi chcesz powiedzieć? Za szybko ta stopa znikła. Gdzie ten telefon? Nie widzę go. A. Mamy prawie wsio. Tak samo widzisz? No tu, tutaj wdepnął, bo, bo albo... Niby, niby stopa wskazuje, że na to, że poszedł jakoś tak o. Ale nie, nie ma pewności, że to faktycznie tak działa. Mógł, mógł zrobić coś takiego. Jakby zrobił fa- Gdzie ty jesteś, Helena? What the hell, Helen? Sweetie, come on. To, to był mocny rzut? Nie wiem. Może? Jakby sól, sól była troszeczkę tutaj dalej, no to tutaj by nie, nie wdepnął, bo nie wdepnęła, bo no bo jak? Helen, give me a sign. Potrzebuję hunta, żeby zaliczyć smudge'a. Pff, mówisz masz? Ty jesteś w piwnicy? A nie, tam. Double backa zrobiła.
Czy Helen mnie właśnie zaprosiła do sypialni? Przepraszam? Dlaczego tu jest tu jest freezing, a wszelka aktywność jest tam? Czy jest tu freezing? A, albo inaczej, czy, czy jest tu freezing? Nie sądzę. Pa, puknęła tu w szybę, nie? Helen, jestem. What do you, what do you want from me, Helen? Helen, ja cię zaczynam lubić trochę, nie? <laughs> Ale no, to tak trochę nie, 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 nielegalnie, może nie, nie nielegalnie, ale no, nie żyjesz, a ja żyję. Przy, przykre, ale prawdziwe. Ale no patrzcie, przyszłem, jak mnie przywitała. What the hell, Helen? Helen? Mówisz? <laughs> Może. Helen. Do something more. I need you. Imagine, ona stąd poszła do, teraz do kuchni. Mnie zrobiła mi dead enda. No, no nie do końca, bo mam, mam smudge'a, tu mam dobrą kryjówę. Nie żyjesz, a ja żyję. Helen. Help yourself, do something. Make a noise? Make a sound? No jest freezing. Okej then, Helen. Chciałem pójść zobaczyć, czy tu jest freezing. Freezing. Ja akurat uciekłem na huncie. Przed huntem. Z zaraz. Ale chyba nie ma wątpliwości, że to jest oni. Nie zrobił ani razu Ghost Eventa chmurkowego.
Helen. Helen. I'm here. Tell me, tell me something. Tell me everything. Helen. Len, Len. Właśnie, miałem zobaczyć, czy jest freezing. Znowu uciekłem przed huntem, what the hell? Nie no, nie no, tu, tu freezingu nie ma. Ona przestała cokolwiek robić i ona zaczęła tylko sypać huntami. Miśkiem rzucasz, Helen? Helen. This bunny is for you. Co sanity? Pewnie, pewnie nie za, nie za wysokie. Helen. Stop yourself. Don't attack me. Chill, please. I know we can do that. I teraz muszę się cofnąć. Helen. Hello, Helen. Hello. I'm here for you. Len, Len. Len, Len. Mruga światłem. Woohoo! Czy jest sens to dłużej ciągnąć? Szkoda, że nie mamy tablicy. Ale wait, właśnie. Ja łyknę tapsy, zobaczymy, co ona wtedy zrobi.
No bo była aktywna, sypała go z eventami. Sanity pewnie spadło, no to przestała sypać eventami, zaczęła sypać atakami. Czy mi zostały dwa smudge'e? Mam, jednego mam tu, a drugi jest tu. A, trzeci jest tu. Dobrze. Hello, Helen. Look, this bunny is for you. Take it. Take it. Do you like it? Because I do. Helen. Helen. What? To jest Ruth Wilson. Ugh. Ja do, ciągle do niej Helen mówię. A! Niedobrze. Co mnie z tym, to, co mnie da Helen? Helen była na poprzedniej rozgrywce. Taką gafę strzelić? Helen była na poprzedniej rozgrywce. Tam, tam gdzie, gdzie mnie dopadła. Z, gdzie mi zrobiła dead enda. Ruth, I'm so sorry. <laughs> Ruth. Hello, Ruth. Ruth Wilson. Ruth Wilson. Ruth Wilson. Ruth Wilson. Dach Wilson. No te, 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 te Ruth tak się dziwnie czyta. Można przeczytać na kilka sposobów. A i zawsze wyjdzie dziwnie. Co, za wysoki sanity? Ruth mam? Coś o nim. Powinnaś lubić zbijać sanity.
Czy może znowu uciekłaś ode mnie? Mimo że freezing jeszcze tu jest. Give me a sign. Give me a sign. Give me a sign. Give me a sign. Zero! Czy jej tu nie ma naprawdę? Ruf, are you okay? Ooh. Hey then. Hello, I guess. Welcome in. Jej tu nie było, ona przy, przyszła, ona gdzieś była. Hello, Ruf. Nie, dobra. Ile można siedzieć? Jedziemy za nim. Goodbye, Ruf. It's, it's been, it's been be pleasure. Jak się okaże Yurei, no to będzie zaskoczenie. Tak jest, udało się.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Udało się.